Witam się z Wami dopiero teraz, a chociażby z tego względu, że właśnie miałam zajęcia, które już skończyłam, całe szczęście. I chciałam Wam pokazać, jak mniej więcej ten nasz apartament, który wynajmujemy. Na syf to nie patrzeć, bo zaraz będzie zmywanie. No tutaj mamy kuchnię, salon. No to jest takie 40 metrów, więc jest takie w sam raz dla nas. Oczywiście sypialnia. O, to jest ten plus w tej sypialni. To właśnie jeżeli chodzi o tą szafę, że jest tak po całości, to jest bardzo dużo miejsca dzięki temu. No przynajmniej tak jak dla osób, które przyjeżdżają na, nie wiem, 2 tygodnie i my zazwyczaj bierzemy dosyć dużo rzeczy, to jest przydatne. Oczywiście tutaj ostatnia statuetka, którą Kuba dostał, bo jak widzieliście na poprzednim vlogu, mieliśmy przed wyjazdem samym bieg. O, ale to jest coś, co zawsze lubię we wszystkich apartamentach, w których to jest. To właśnie ta tapeta. Nie wiem, no to chyba jest tapeta. To właśnie jest taka rzecz, którą muszę pamiętać, żeby sobie w przyszłości zrobić w sypialni. No i oczywiście ten fajny widok zza okna. Nie wiem, czy jest wyostrzone i czy widać. Może i coś tam widać. No bo dzisiaj taka pogoda ponura. Jest tak średnio, jeżeli chodzi o pogodę. Ale jutro i pojutrze przynajmniej będzie ładnie. To chociaż trochę skorzystamy. Co prawda ten pierwszy vlog wiem, że jest troszeczkę chaotyczny. Też nie nagrywałam aż tak dużo, może dlatego, że nie wiem, czy nie miałam weny do nagrywania, czy też po prostu to były też miejsca w większości, które już pokazywaliśmy wcześniej we vlogach, więc też uznałam, że to trochę jednak bez sensu. Dlatego uznałam, że te późniejsze dni, czyli chyba w przyszłym tygodniu, będę dla Was nagrywała. Też będę już właśnie po studiach, bo ten weekend też jest trochę zapalony, ale już jutrzejszy dzień sobie odpuszczam, jeżeli chodzi o 2 zajęcia, bo gdzieś tam można Na ćwiczeniach zazwyczaj mieć tam jedną czy dwie nieobecności, czy na przykład na jednym zjeździe. Więc uznałam, że połączę się tylko na dwa ćwiczenia rano, a resztę dnia spędzę ze swoją rodzinką. Nie pamiętam, czy w tym poprzednim vlogu wspominaliśmy, ale mogę to teraz powiedzieć, że dzisiaj Kuba biegnie 10 kilometrów, bo jest bieg organizowany właśnie w Zakopanem. <laughs> Nie planowaliśmy żadnego startu na tym wyjeździe, ale tak spontanicznie Kuba uznał, że się zapisze. Ja go w sumie trochę namówiłam też, bo uznałam, że skoro jest i w sumie też nie musimy specjalnie jechać, a wiadomo, że jakbyśmy byli w Ostrołęce i miałby tylko na takie 2-3 dni przyjeżdżać, to dla nas trochę to by było bez sensu, bo my mamy ponad 500 kilometrów w Tatry. No to jest dosyć długo i uznaliśmy, że trzeba skorzystać. Na takich biegach jeszcze Kuba nie był, jeżeli chodzi o takie krótkie trasy 5-10 kilometrów w górach, więc będzie to dla niego wyzwanie, ale raczej podchodzimy do tego for fun, nie na zasadzie takiej, że musi mieć jakieś nie wiadomo jakie miejsce i tak dalej, bo jednak tutaj startują zawodnicy, no można powiedzieć, że tacy lepsi, znaczy lepsi, po prostu tacy, którzy no po części z tego żyją, którzy się tym zajmują i faktycznie no taka w Polsce czołówka. Więc mam nadzieję, że po prostu wykaże. Damy Wam znać po, jak będzie. O, znowu się rozgadałam. I mam nadzieję, że ten poprzedni vlog Wam się spodobał. Nie wiem, co z niego wyjdzie. Mogę Wam tylko podsumować, że tam była, ogólnie spędziliśmy po przyjeździe, można powiedzieć, że intensywnie, bo nawet pierwszego dnia, jak przyjechaliśmy, to była Dolina Chochołowska. <laughs> Przejście łącznie 17 ponad kilometrów. Ale obiecaliśmy Ksaweremu naleśniki, więc było trzeba iść do schroniska. Wzięłabym normalnie mu wózek tam, ale wiem, że pamiętałam, że jest tam odcinek, który jest dosyć cięższy, jeżeli chodzi o wózki, więc uznałam, że to bez sensu będzie brać wózek na te tam 3-4 kilometry, co są po takich kamieniach i nie byłoby zbyt wygodnie. A jednak ja nie przepadam za takim, kurczę, jakby to powiedzieć, <laughs> za takim zostawianiem wózków przy trasie, bo jednak obawiałabym się, że tego wózka bym nie zastała, czy coś, no różne rzeczy się dzieją w górach też. Później oczywiście planowaliśmy Luźny dzień, uznaliśmy, że wtorek to będzie taki dzień luźny, regeneracyjny, bo jednak niedziela, poniedziałek była dosyć mocno intensywna i dużo się działo, więc uznaliśmy, że to będzie bez sensu, żeby tak codziennie rypać nie wiadomo ile. Więc był tylko basen w sumie, no i standardowo, że Kuba sobie tam poszedł zrobić trening z rana. Uznałam, że lepiej, żeby zrobił sobie we wtorek, niż żeby zrobił we wtorek, niż żeby robił tam następnego dnia. W środę była Rusinowa Polana i miała być gęsia szyja. Ja wiem, że chyba na tym momencie gdzieś tam trochę zakończyłam tamten trzeci <laughs> dzień, więc mogę w skrócie Wam powiedzieć, że jak zastanawiacie się, czy zawrócić, bo nie wiem, jesteście z dzieckiem i może trasa, szlak nie jest taki równy, albo pogoda jest nie do końca dobra, to się nie martwcie tym i warto jest zawrócić. Ja uznałam, że lepiej jest zawrócić. A dlaczego? Bo trasa była pełna błota. Tam, no podziwiam, jak ktoś szedł w adidasach, nie przepadam za takim obuwiem w górach, bo sama wiem z własnego doświadczenia, że to nie są buty wygodne i uważam, że nie są odpowiednie na takie szlaki po prostu. Ja uważam, że jednak da się kupić w miarę tanio też buty górskie, nie muszą one być super profesjonalne. Ja też takich jakichś super, nie wiem, za ileś tysięcy nie mam. I jak się da, to można. A tam <laughs> nie powiem, że początek trasy jeszcze był spoko, ale jak patrzyłam, że tam cały czas jest błoto, to ja mówię, no to jest bez sensu, bo ten dzieciak i tak już był dosłownie, no całe spodnie trekkingowe miał brudne i ja mówię, no, że bez sensu jest tam iść, lepiej jest zrezygnować, zwłaszcza że nie widzieliśmy, jakie tam będzie podłoże, czy będzie nadal jeszcze więcej błota, bo tam no na serio było coraz gorzej i tak myślę sobie, no żeby się Kuba nie poślizgnął, bo jednak jest z tym małym, to się ciężej idzie i ja tam może się nie ślizgałam, ale ja szłam jakby za nimi, więc było też inaczej. <laughs> Więc oczywiście wiadomo, nasz syn chciał iść i on chciał zdobyć gęsią szyję, bo myślał, to jest chyba nazwa, jeżeli chodzi o szczyt, którą najlepiej wypowiada. Plus jeszcze Morskie Oko, to jest jeszcze taka nazwa, którą bardzo dobrze mówi. Ale następnego dnia poszliśmy już nad Morskie Oko, tam wzięliśmy wózek, zresztą tak jak widzieliście, urywki trasy Wam Z tego co pamiętam, trochę chyba nagrałam, żeby coś było fajnego, jeżeli chodzi o widoki górskie. A jeżeli chodzi o... Właśnie, zapraszam Was na nasze <laughs> Instagramy, bo teraz mi się przypomniało, że jak Wy będziecie oglądać te vlogi, to już prawdopodobnie te rolki od jakiegoś czasu będą, bo prawdopodobnie może wstawię je jeszcze na wyjeździe. Więc byłoby fajnie, gdybyście tam zajrzeli. Oczywiście zapraszamy Was do zostawania, zapraszamy Was do obserwacji, bo tam jednak mimo wszystko jest zawsze wszystko na bieżąco. Na YouTubie to się zawsze pojawia z opóźnieniem. Ale mam nadzieję, że będą Wam się te vlogi podobały. Ja już kończę.
Podejdziesz trochę
Trochę do tych owiec?
Co?
Babugi.
No z nim.
No jestem. O, patrz.
Babugi.
Ojej.
Jak dzisiaj wygląda.
Babu.
O, be. A ona chce jeść.
Nie.
I nas nawołuje, żeby tam jeść.
Jajka. Jajka.
No ale rączka on nie chce, wiesz. Bo szuka jedzenia. Głodny jest. Czy ona głodna?
Nie, nie, jajka.
Nie ma jedzenia, nie ma ciasta. No prowadź.
Sawery?
Hej.
A spójrzcie tu.
O, bagażnik.
O, tak.
Sawery, pokaż się.
Prowadź.
Góry.
Gdzie idziemy? W góry. Sawery, a...
A oscypka chcesz?
To oczywiście, kto włączył kamerkę?
To ja zjem.
Sawery.
Mhm.
Tak, czyli dzisiaj mamy co, poniedziałek?
Ale serio, bo ja zjem. No zjem.
Nie.
Ksawery i oscypki.
Tak.
Ja.
Dobrze.
A wczoraj to tak za bardzo nie chciałeś.
Nie, spróbował, zjadł. A później już nie chciał. Później w domu znowu dziabnął. Dobra, no.
Dobry oscypek? Dobry?
Dobra.
Aż z wrażenia nic nie powiem.
Idziemy?
No idziemy, tylko ja zdejmę swojego, no.
Lewa. No.
Jednak te grube skarpety zdejmę. Nie no, to za ciężko w butach. No. A gdzie, Ksawery, dzisiaj idziemy? W góry, ale gdzie konkretnie?
Ale. Na naleśniki.
Na naleśniki. A jak to miejsce się nazywa?
Hala gąsienicowa.
Hala?
Kala.
Hala?
Kala.
Gąsienicowa.
Kasta.
Powiedzmy, że po swojemu powiedział. Także idziemy na halę gąsienicową, zobaczymy jak tam szlak.
Tak. A tam nos, ale za drzewami.
Nie, jak Ksawerego napiszemy.
Ale weźcie podsuń ten
Szalik.
i szalik, i kurtkę. Tak, taki mamy szlak.
Co ty jedziesz jeszcze?
Zobaczymy, jak będzie. Spróbujemy pójść na halę gąsienicową. Jak będzie jakoś bardzo niebezpiecznie, to się wrócimy.
Co? Schowaj język. Idziemy.
O, taki mamy tam punkcik widokowy.
No.
Nie wiem, czy to jest... Tam gdzieś jest Kasprowy.
Gdzieś jest, ale to nie jest to.
Niby tutaj ludzie widzieli, ale...
Co? Z tej strony to już nie jest ościeżne.
No nie, albo stopniał.
Tam to jest. No, jesteśmy 1521 metrów nad poziomem morza. W drodze na halę gąsienicową. Widoczki są no typowo no nie typowo, ale takie wczesnozimowe. No góry to są już zimowe. Więc fajna pogoda, bo wyjątkowo dzisiaj bezchmurnie, kompletnie bezchmurnie. O, Ksawery oczywiście teraz tańcuje.
Widoki pokażę sobie przed nami.
Mhm.
Ksawery, zobacz!
Na przełęczy nad kopami, znaczy między kopami.
Góry!
Był lisek. Prawda, Ksawery? Był lisek?
Był taki po głowach nawet.
No.
Chodź, Ksawery!
Ksawery, znaczy mama z Ksawerym założyli raczki w przełęczy.
No bo tam trochę jesteś śliski.
Znaczy przełęczy, no tak. Między kopami. No i teraz już się zaczyna trochę bardziej śniegu. Więc trochę więcej śniegu. A Ksawery, że dawno śniegu nie widział, <clears throat> to szaleje.
Tu się pojawiły dopiero teraz.
Także lecimy dalej
Ksawery, chodź!
i zobaczymy, co będzie dalej.
Co ty masz z tym
Dominika walczy z Ksawerym, bo Ksawery chce odkrywać nową trasę.
Ksawery? Chodź, znajdziemy naleśniki, tak?
No, Ksawery ma motywację.
Naleśniki.
Naleśniki murowańcze.
Tak. A każdej wyprawie są.
Już mamy mniej niż kilometr, więc już coraz bliżej. A warunki mamy bardzo fajne.
Ojej, jak pięknie.
Prawda?
Na dole jesień, na górze zima.
No, pogoda jest zajebista.
To tym rok temu przecież nie było widać wszystkich.
Pogoda.
Bo to były tak między chmurami.
No, a teraz wszystko widać.
Ksawery, chodź.
Zajebiste widoki.
No cwaniak śniegu dawno nie widział.
Słownie. Ksawery, chodź, idziemy.
Chodź.
Czekaj.
Czekaj.
Się dzieli śnieg. Chodź. Się rączki mokre.
Chodź, bo potem powie, że zimno w łapki i co?
No. Chodź, na górze będzie więcej śniegu.
No i tam będą ładne widoki na śnieżne górki.
No, znaczy tutaj tam też są ładne widoki. Tutaj też są ładne widoki, ale na górze będą jeszcze lepsze.
No tutaj tak, patrz, Ksawery, jakie góry.
No.
Ładnie? Tak?
Idziemy, idziemy. O Jezu.
Kuba, fajne jest to, że jakbyś dał reakcję Ksawerego na góry, to przynajmniej wiesz, że ona byłaby autentyczna.
Co? No. Dobra, idziemy.
Chodź. O, taką drogę mamy do pokonania. Teraz całe szczęście idziemy w dół, a gdzieś tam kawałek widać Giewontu. O, a tam idzie się na halę gąsienicową, a my już schodzimy.
Chodź, idziemy.
Idziemy szlakiem powrotnym jakim?
Żółtym.
Ksawery, jakim szlakiem?
Doliną Jaworzynki. Ksawery, jaki to jest kolor?
Jaki to kolor?
Jaki czerwony? Mam czerwoną kurtkę.
Nie.
To jest żółty.
Żółty.
<laughs> Niebieski to wchodziliśmy.
Tak.
Na górę. Dobra, już jesteśmy na płaskim. Ksawerego oddałem mamie, a on nie chce się oddać. <laughs> Bo mi tutaj cały czas daj rączkę, daj rączkę. No ale dobra,
Ja się przeszedł, jestem z niego dumna.
najtrudniejsza droga. Najtrudniejsza droga żółtego szlaku dolinką Jaworzynki została odbyta. No dobra. Przeszła jakoś. <laughs> Odbyta. Nie no.
Ale nie, no to dobre słowo.
No dobra, ale już miał sketch.
Aha.
Bo ja cię tu trzymam za rękę, ale wiesz.
Bo ten sklep. Dobra. Także takie oto widoczki mamy teraz.
A teraz to już takie trochę.
No już tak słabo, słabo zimowo, ale jakoś tam oszujone są jeszcze trawy. No, dobra, lecimy.
Sewery. Sewery już jest za barana.
Tak jest.
Ale się cieszymy, że misia nie spotkał.
No i my już jesteśmy przy kasie w TPN-u, także już wyłazimy z tego.
Nie spotkaliśmy. Tak.
Jesteśmy w Kuźnicach. W zasadzie.
Tak. Także zrobiliśmy fajną pętelkę.
No. Wyszliśmy niebieskim szlakiem przez Boczań.
I polecamy, nie?
O w ogóle, no.
Trasę.
Przez Boczań, a powrót żółtym szlakiem Doliną Jaworzynki.
Tak. Także już jesteśmy na dole.
Także jak ktoś chce kółeczko robić, to lepiej
Przez Boczań.
schodzić Jaworzynką niż lecieć
Nie, Boczań miałeś na myśli, bo tu jest dolina.
Schodzić!
A, schodzić.
Jak ktoś chce kółko zrobić, bo jak ktoś nie chce kółka robić, no to może wejść i zejść Boczaniem.
No tak.
A rodzice byli.
Chciałam pokazać, bo wcześniej rano już nie zdążyłam. A tam mamy nosal,
Gdzie?
na który się kiedyś weźmiemy.
Kakutka!
Taksówka, jechał.
Taksówka, tak. Tak. Także my już idziemy na jedzonko, więc pewnie odezwiemy się i tak dopiero jutro.
Dzisiejszy dzień jest pod znakiem naleśników.
Tak.
Ksawery od rana, naleśniki, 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 naleśniki.
Tak, obiecaliśmy, no to trzeba słowa dotrzymać, nie?
Na górze nie było naleśników, to na dole chociaż niech będą.
Tak.
A duduś!
Sewery.
Tak, a duduś, a duduś.
Autobus. Sewery, to papa, tak?
Pożegnaj się, papa.
Papa. <laughs> Tak, piąteczka.
Piątka.
A, jeszcze żółwik, tata, weź, poczekaj, żółwik. <laughs>
Mocno.
Tadulaj.
Przytulać.
A, i to.
<laughs> I buziak.
No nie.
To co, ruszyliśmy dzisiaj na nowy targ, chciałam powiedzieć.
Piesek go interesuje.
Na Turbacza dzisiaj.
No nowy tak,
Znaczy no do Nowego Targu, ale na Turbacz.
Piesek.
A, kurna.
Piesek szczeka. Co?
Książeczki trzeba wziąć.
O.
Gdzie wracamy? Dobrze, że jesteśmy przy parkingu. <laughs> No to ruszyliśmy.
O, patrz.
Zielonym szlakiem. Co? A nie wiem, jakieś halloweenowe chyba.
Bye.
O.
O, takim szlakiem idziemy, czyli zielonym. Ksawery, zadanie dla ciebie. Jakim szlakiem idziemy? Pytanie.
Tutaj masz znak. Patrz, Ksawery, chodź.
Ksawery, patrz!
Co to za znak?
I
Tam mamy iść. A jaki to jest kolor?
Ale jaki to kolor?
Elena
Zielony.
Zielony, tak.
Idź.
Tak.
O,
Ksawery nas prowadzi.
Tate.
O, Ksawery, twoje ulubione miejsce, czyli woda leci.
O, woda, dzieci.
O, tutaj mamy turbacz.
Prosto, bo tam jest przez bramę.
Aha, przez bramę go. Aha, dobra.
Tam idziemy.
Ksawery, trzymaj się, taty.
Daj rączkę. Idziemy.
Tak.
O. O, uważaj.
Moment przerwy na widoki. Nie mam pojęcia, czy kamera to oddaje, ale jest ładnie. Ale jest gorąco. Kurde. 23 październik i 15 stopni. I pełne słońce. No w końcu trochę łagodniej.
Tu jest taka namiastka Łemkowyny. Ksawery chciał włączyć, to włączył.
Chodź, Ksawery.
K.
Tak. <laughs> I co? Zadowolony?
G.
Tak. Dobra, idziemy na Turbacz.
Tak, już ile?
Błotko.
2 kilometry ponad chyba może.
No, zostało 4,5.
T.
Więc jeszcze troszkę.
Tędy.
Droga taka z początku była ciężka, bo kamienista. I kamienie się usuwały. A teraz już o, słonko wychodzi, bo już jesteśmy na bardziej odsłoniętym terenie. Prześwity są.
Ksawery do ciebie biegnie.
Ksawery leci.
Ja.
No wiem.
Ty chcesz ponagrywać?
Uśmiechnij się, pomachaj, pomachaj.
K.
No ciekawa jestem, czy będę mogła.
Pomachaj.
Nie, ja.
Ty chcesz?
On chce ponagrywać.
No dobra. To trzymaj. Tak, trzymaj. Ale nie do góry, nie do dołu, tylko do góry. O tak.
I tak, żeby paluszków nie było.
I paluszki tutaj. Widzisz? I tak idziesz.
Tylko nie upuść.
O. <laughs>
<laughs>
No. Do góry.
No. Będzie trzeba to... Tak trzymamy. A to już...
Albo trzymaj jedną rączką. Tak. I trzymaj. I tak.
Ale boję się, że tak to opuści.
No może być ciężko. No.
Dobra. Na razie kończymy.
Na razie chwila przerwy, bo jednak powrót. Wracamy.
Tak.
Nie weszliśmy na Turbacz. Ksawery wsuwa bułę.
Tak, sobie zrobiliśmy przerwę na polance.
No. Na takie oto widoczki. Znaczy za dużo nie ma, ale tam o daleko widać.
Tam bardziej widać. Nie, może by było widać więcej, ale są chmurki, więc...
No. Ale jest ładna pogoda, słonko świeci.
Tak, ciepło. Nie pada. A dlaczego wróciliśmy?
Błoto na butach. O, błoto, bo to.
A dlaczego wróciliśmy?
Błoto.
Nie. A, błoto.
No błoto.
Myślałam, błoto.
Błoto, błoto.
<laughs> Tak. Za dużo błota jednak.
No i tam trzeba Ksawerego trzymać, bo on się szaleje. A później chciał zbiegać po tym błocie. Szaleniec.
Więc czasami warto odpuścić, nawet jak pada.
Ty, bułeczkowy. Ale dobra bułeczka. Kurczę, całe dzisiaj jadłeś półtorej bułki rano. Teraz jesz bułkę słodką. I co? I pewnie jeszcze w domku zjesz.
Bo on tutaj jednak, on się tutaj dużo rusza, nie?
No tak. Węglowodanowy chłopek. Tak.
Tak. Trzeba skorzystać z ostatniego dnia.
No. Czy jeszcze jutro, ale to już jutro powrót do domu. Więc
Całe szczęście pogoda się psuje, więc nie jest mi żal.
dzisiaj się trzeba pakować.
Chodzi ja to.
No ale ja większość mam spakowaną.
Mama.
No.
Więc już tam.
Dobra. To posiedzimy jeszcze chwilkę i lecimy na dół.
Tak, po tych kamieniach.
Tak jest.
Pokażemy apartament już, jak jest ładnie.
Ksawery, ale odłóż tą łyżkę. Odłóż już tą łyżkę. Odłożysz? Ksawery.
Chciałam się tylko już z Wami pożegnać. Nie zdążyłam Wam nagrać pożegnania w tamtym vlogu, więc nagrywam go właśnie teraz. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Może chociaż kilka osób dotrwało do końca. Ten vlog jakiś wyjątkowo mi się trafił dłuższy, trochę przez moje gadanie, ale mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli ktoś z Was dotrwał do końca, to może zostawić subskrypcję i łapkę w górę oczywiście. I Jak chcecie, to komentarz. Możecie dać znać, co u Was słychać. Ja już dla Was nagrywam vlogmasy, także w grudniu na pewno już pierwszego będzie pierwszy vlogmas. Nie wiem, czy jakoś rano, czy może po południu, ale na pewno wleci na kanał. Cieszę się, że jest nas tutaj coraz więcej i dziękuję, że z nami byliście, że z nami jesteście i do zobaczenia we vlogmasach.